No, ludeczkowie, dzisiaj już koniec, fajrant. Położyłem pierwszą warstwę tutaj za drzwi i tutaj polistyrenu podłogowego. Dzisiaj wszystko, ta pierwsza warstwa to jest położona, to jest dzisiaj zrobione. Reszta już jest przygotowana na podłogówkę. Tak. Kuchnia. Będzie podłogówka przygotowana na podłogówkę. Jeszcze tutaj muszę zadmuchać pianką te tutaj te rurki i kabelki. Tutaj wszystko zapieprzę to pianką, zaciążę tutaj cegłami te resztki. No i jadę do domu, 7 godzina wieczorem. I jutro znowu się, no właśnie w tym filmiku się jeszcze zobaczymy, co jeszcze zrobiłem na budowie. No, wczoraj o 7 wieczorem skończyłem tutaj, bo mi pianka doszła. No i teraz już tnę tą piankę plus minus zarówno, bym kolejną warstwę tego polistyrenu 10 cm mógł wpieprzyć na górę. No tutaj już dzisiaj kupiłem piankę. Wszystko zapiankowane. Tutaj te rurki i campołki zaciążone. No i co nowego? Nowego się znowu nauczyłem, kurde, robić piękne tynki. Uwaga, uwaga. Na górze już jest piękny tynk, sztukaterski po całym pokoju. Przygotowane tylko na malowanie. No, wokół okna to też nieźle wyszło. Parapet jest gotowy. Pod parapetem coś takiego. No. Kolejne pomieszczenie to będzie pomieszczenie dziecinne. Pokój dziecinny. Też sztukiem zrobiony. Bardzo ładnie, elegancko. Jak na kurde moje ręce. No. No i tutaj też kolejne pomieszczenie jest gotowe. Tylko pomalować. Tylko pomalować. No, jakieś detale tam są niedociągnięcia, ale to się potem jeszcze dokładnie dorobi. No, tutaj ten słup to trzeba obłożyć potem. To się zostawi. Tutaj będą takie drzwi z takimi Listwami zakrywającymi, to w ogóle nie przeszkadza, to się po prostu wypiankuje i wpieprzy do tego. No, dzisiaj, akurat wczoraj tą podłogę robiłem. Dzisiaj będę kolejny tynk sztukaterski dawał chyba tutaj na tą ścianę. Na tą właśnie, gdzie się włazi i chodzi. I coś takiego. Jeszcze chyba łazienkę trochę z góry zrobię sztukaterskim tynkiem, bym mógł właśnie dać jeszcze 10 cm waty i na to folię paroizolacyjną. No i będzie git, by mógł po prostu kontynuować. Folia paroizolacyjna się potem klei tutaj na ten właśnie, na ten piękny tynk. Tutaj się cyknie jeszcze łaty drewniane. Dzisiaj akurat przywiozłem. No i tutaj się potem klei na tą ścianę, by wszystko ładnie izolowało. Dlatego teraz te ładne tynki zrobiłem, by mógł kontynuować. Ciągle czekam na fachowców, kurde, z podłogówką. No, ślubowali mi, że przyjdą w zeszłą środę. No a kurde, nie przyszli. No więc co, więc szkoda by robota stała na jednym miejscu, więc co, dokończę tę podłogę na dole, by mogli już potem podłogówkę, tam te węże naciągać. No i kontynuować, niezależnie na mnie, co będę tutaj potem robił. No tutaj jest akurat świeża pianka, to trzeba, żeby zaschło, poczekać. No i jak już wczoraj widzieliście, to jest już, ach, kurwa, tutaj przygotowane na właśnie podłogówkę. No, coś takiego. A potem jak będzie podłogówka położona i podłoga wylana, to będzie się mogło kontynuować tutaj z ogrywaniem, z piecem, tu, z którego pójdzie właśnie rozdzielacz do podłogówki i do grzejników do góry. Coś takiego. No wszystkie okna już tu mam tutaj przygotowane. Na gotowo, tylko sztukaterski tynk położyć i będzie gotowe. Kurde, to jakoś schodzi ten. Bo mam różnie nisko kolana. <laughs> No. Ja to sobie zawsze nożem fikam, plus minus by było. O, to jeszcze kawałek zostało.
Pianki. No i potem co? Potem szlifiera, to jest, chociaż to jest tarcza do betonu, no ale fajnie się szlifuje dokładnie. Potem zawsze przyłożę kawałek polistyrenu i jak siedzi, jadę dalej. No to jest akurat najgorsze pomieszczenie, ponieważ tutaj były rury i to jest przyłączone właśnie podłogówkę. Tu jest pomieszczenie techniczne, no i tak to sobie wykombinowałem. Nic skomplikowanego, po prostu pianką zadmuchałem, coś tam popieprzyłem, tutaj kostki zrobiłem. Tutaj będą akurat jeszcze schody. Te schody nie wiem, kurde, czy będę chyba robił po podłodze, ponieważ jak będą schody, to będą no, schody samonośne. To jest tako budowlane schody są. Zwężone by mógł po prostu tynki dawać i ten sztukaterski tynk właśnie do tej ściany. Tutaj by był dostęp. No tutaj akurat jest inna cegła. To jest cegła sporo betonu, na którą trzeba nałożyć jeszcze klej i siatkę. To też jeszcze będzie trzeba zrobić. No i potem ten sztukaterski tynk na to się daje. No komin tak samo. Trzeba tylko klej i siatka. Kominiarz kazał robić, by zrobić rewizję dobrą. No i potem po prostu obłożyć jakimiś tam materiałami. No. Materiał na obłożenie kominka już mam przyszykowany. A po prostu będę czekał, aż się wyleje ta podłoga. Najpierw po prostu próba tego ogrzewania podłogowego. No i potem się mogę zalewać. Taka robota, taka sprawa dzisiaj. Będzie tynk robiony sztukaterski na górze. Ekipa jest zamówiona, koledzy przyjdą na budowę, to taka kontynuacja. No, jak będzie ogrzewanie, <laughs> klop, woda już jest do picia, no to można powoli mieszkać, tylko jeszcze stropy zrobić jakoś. Tutaj z karton gipsu przeciwpożarowego. No i można potem mieszkać. No. Tu już jest podłożona podłoga, a podłoga jest w grubości 18 cm. Ten styropian właśnie podłożony tutaj. Tutaj jest ta pierwsza warstwa jest ósemka, druga jest dziesiątka. No. No i podłoga się zaleje do wysokości, kurde, gdzieś to tutaj miałem zaznaczone. Podłoga się zaleje do wysokości. To jest akurat ryska na styropian, a podłoga przyjdzie momento do wysokości tego betonu. Cemix się to nazywa. Cemflow u nas w Czechach. Kurde, akurat tutaj przyjebałem cegłą.
Gdzieś tutaj, kurde, ryska znikła na tą podłogę. No tutaj właśnie, a tu jest. Tu jest jeszcze, przyjdzie polistyren do tej wysokości. No mi nabywa centymetr, ale to nie szkodzi, ponieważ tutaj do tego poziomu będzie podłoga wylana. Plus minus 5 cm podłogi. Minimum jest 4,5 na ogrzewanie podłogowe, więc zupełnie to wystarczy, jest rezerwa, więc jest dobrze. No i potem oczywiście podłoga, jakieś 2 mm tego winylu, klik i pod to 1 mm takiej pianki. Myślę, że to wyjdzie fajnie. No i co, ludeczkowie, jeżeli się podobało, wiecie, co macie robić i taka sprawa, no potem jeszcze podłogę na górze zrobić. Tam przyjdzie tylko jedna warstwa 5 cm styropianu. No i może się zalewać podłogę. No to do zobaczenia. Cześć!